Wieczoru. Podczas mszy świętej w Sandomierzu papież apelował: brońcie czystości obyczajów. Sandomierska homilia Ojca Świętego nawiązywała do kolejnego błogosławieństwa z kazania na górze. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą.
Bogu rodzica, dziewica,
Organizatorem spotkania z Ojcem Świętym był obok diecezji sandomierskiej ordynariat polowy.
Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą.
Tak człowiek rzeczywiście szuka Boga, szuka Go swoim umysłem, swoim sercem i swoją istotą, powiedział Ojciec Święty.
Mówi święty Augustyn, niespokojne jest serce ludzkie, dopóki nie spocznie w Bogu. Ten niepokój to niepokój twórczy. Człowiek szuka Boga, ponieważ w Nim, tylko w Nim może znaleźć swoje spełnienie. Spełnienie swoich dążeń do prawdy, dobra i piękna.
Jednym z warunków zbliżenia się do Boga jest czystość serca, tłumaczył Jan Paweł drugi. A czystość serca to czystość wiary, dodał papież.
Czystość serca jest każdemu człowiekowi zadana. Musi on stale podejmować trud opierania się siłom zła, tym działającym z zewnątrz i tym z wewnątrz, siłom, które chcą go od Boga oderwać. I tak w sercu ludzkim rozgrywa się nieustanna walka o prawdę i szczęście. A żeby zwyciężyć w tej walce, człowiek musi się zwrócić ku Chrystusowi.
O czystość serca Jan Paweł drugi szczególnie zaapelował do młodzieży.
Nie lękajcie się żyć wbrew obiegowym opiniom i sprzecznym z Bożym prawem propozycjom. Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości.
Nie dajcie się zniewolić. Nie dajcie się uwieść uludom szczęścia, za które musielibyście zapłacić zbyt wysoką cenę. Cenę nieuleczalnych często zranień lub nawet złamanego życia, własnego i cudzego. Pragnę wam powtórzyć to, co kiedyś już powiedziałem do młodzieży na innym kontynencie. Tylko czyste serce może w pełni miłować Boga. Tylko czyste serce może w pełni dokonać wielkiego dzieła miłości, jakim jest małżeństwo. Tylko czyste serce może w pełni służyć drugiemu. Nie pozwólcie, aby zniszczono waszą przyszłość. Nie pozwólcie odebrać sobie bogactwa miłości.
Trzeba, aby rodzina stanęła zdecydowanie w obronie czystości swoich progów domowych, w obronie godności każdej osoby, mówił Ojciec Święty.
Brońcie waszą wierność, strzeżcie waszych rodzin przed pornografią, która dzisiaj pod różnymi postaciami wdziera się w świadomość człowieka, zwłaszcza młodzieży i dzieci. Brońcie czystości obyczajów w waszych ogniskach domowych i w życiu społecznym. Wychowanie do czystości jest jednym z wielkich zadań ewangelizacyjnych, jakie obecnie stają przed nami. Im czystsza będzie rodzina, tym zdrowszy będzie naród. A chcemy pozostać, a chcemy pozostać narodem godnym swego imienia, godnym chrześcijańskiego powołania. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądają.
Rzecznik Watykanu Joaquín Navarro Valls poinformował dziennikarzy, że rano Jan Paweł drugi niegroźnie zranił się w prawą skroń.
A su residencia en la Nunciatura de Varsavia, ha, ha tenido una caída eh, accidental eh, que le ha procurado una leve herida en la región temporal derecha, en la frente, eh, que ha sido medicada en modo normal, como ocurre en estos casos.
To się stało, gdy papież był w łazience. Po prostu potknął się i przewrócił. Lekarz założył Janowi Pawłowi drugiemu opatrunek. Na miejscu zbadano także ciśnienie i tętno papieża. Wszystko było w normie. Także badanie neurologiczne nic nie wykazało. Ten wypadek nie spowoduje zmian w programie pielgrzymki.
W Zamościu Ojciec Święty wezwał do ochrony środowiska. Zdaniem papieża człowiekowi i środowisku najbardziej zagrażają brak poszanowania praw natury i zanik poczucia wartości życia. Na powitanie odegrano papieżowi hejnał Zamościa.
Papież zwrócił uwagę na to, że środowisko, wszelkie stworzenie zostało nam dane od Boga. Jesteśmy więc odpowiedzialni za nie, zarówno przed Stwórcą, jak i przed następnymi pokoleniami. Prawo, które zostało wpisane przez Boga w naturę, wyznacza pewien wewnętrzny porządek, który człowiek zastaje i który powinien zachować. Wszelkie działanie, które sprzeciwia się temu porządkowi, nieuchronnie uderza w samego człowieka, dodał Ojciec Święty.
Tak też dzieje się, gdy zanika poczucie wartości życia jako takiego, a w szczególności życia ludzkiego. Jak można skutecznie stawać w obronie przyrody, jeśli usprawiedliwiane są działania bezpośrednio godzące w samo serce stworzenia, jakim jest istnienie człowieka? Czy można przeciwstawiać się niszczeniu świata, jeśli w imię dobrobytu i wygody dopuszcza się zagładę nienarodzonych, prowokowa- prowokowaną śmierć starych i chorych, a w imię postępu prowadzone są niedopuszczalne zabiegi i manipulacje już u początków życia ludzkiego? Gdy dobro nauki albo interesy ekonomiczne biorą górę nad dobrem osoby, a nawet całych społeczności, wówczas zniszczenie powodowane w środowisku są znakiem prawdziwej pogardy dla człowieka.
Trzeba, aby wszyscy, którym leży na sercu dobro człowieka na tym świecie, stale dawali świadectwo, iż szacunek dla życia, a przede wszystkim dla ludzkiej godności, jest podstawową zasadą zdrowego postępu ekonomicznego, przemysłowego i naukowego.
Papież zwrócił się do tych, którym powierzona została odpowiedzialność za kraj i za jego rozwój, aby nie zapominali o obowiązku chronienia go przed ekologicznym zniszczeniem.
Jeżeli mówię o szanowaniu ziemi, nie mogę zapomnieć o tym, najbardziej są zobowiązani się temu porządkowi, nieuchronnie uderza
Jeśli kochacie tę ojczystą ziemię, niech to wołanie nie pozostanie bez odpowiedzi, prosił papież. Ojciec Święty zwrócił się też do rolników. Z wdzięcznością i szacunkiem chylę głowę przed tymi, którzy przez wieki użyźniali tę ziemię potem czoła, a gdy trzeba było stawać w jej obronie, nie szczędzili również krwi, mówił Ojciec Święty.
o jej zachowanie dla przyszłych pokoleń. Jeżeli miłujecie ojczystą ziemię, jeżeli dzisiaj mówię o... Z tą samą wdzięcznością i szacunkiem zwracam się do tych, którzy i dziś podejmują ciężki trud służby ziemi. Niech Bóg błogosławi pracy waszych rąk.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Jeżeli się nie mylę, to tak samo, a przynajmniej podobnie śpiewają Kaszubi na Pomorzu. Widać, że jest to jedna Polska. Zostańcie z Bogiem. Dobrej niedzieli.
Nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości.
Choć sprawowana przez Ojca Świętego liturgia miała rozpocząć się dopiero przed osiemnastą, pielgrzymi przybywali do miasta od wczesnych godzin porannych. Niektórzy wyruszyli pieszo dzień wcześniej. Do Zamościa dotarli zmęczeni, ale szczęśliwi. Czym dla Pani jest spotkanie z papieżem?
Największym przeżyciem w życiu. Czymś, czego nie da się właściwie z niczym porównać.
Ogromna część pielgrzymów to ludzie młodzi.
Spotkanie z papieżem, chociaż z takiej odległości, bo wiadomo, Nie dotknę jego ręki. No naprawdę jest to coś cudownego.
Jak mówił biskup Jan Śrutwa, wizyta Ojca Świętego w Zamościu to wizyta tysiąclecia i pragnął jej sam Ojciec Święty, który podczas ustalania trasy pielgrzymki zapytał, a Zamość? Gościł tu na początku lat siedemdziesiątych, jeszcze jako Karol Wojtyła. Modlił się wówczas w kolegiacie. Dziś ponownie odwiedził Padwę Północy. Jedną z witających go osób był ordynat Jan Zamojski, który właśnie dziś obchodził swoje osiemdziesiąte siódme urodziny.
Na noc Ojciec Święty wrócił do Warszawy. Jutro w stolicy odprawi mszę świętą, podczas której beatyfikuje stu ośmiu męczenników. Po południu pomodli się na cmentarzu ofiar wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i spotka się z wiernymi diecezji warszawsko-praskiej.